Dlaczego moje wnętrze nie wygląda jak to z magazynu wnętrzarskiego? Często słyszymy to pytanie, a dziś postaramy się na nie odpowiedzieć w 7 kluczowych punktach. Po pierwsze, zanim mieszkanie znajdzie się w takim magazynie, odbywa się stylizacja i fotografia. Magazynowe wnętrza to wynik pracy stylistów i fotografów oraz specjalistów od homestagingu. Są idealnie zaaranżowane i oświetlone, co podkreśla ich walory i tworzy wrażenie ideału. To coś w rodzaju wnętrzarskiego marketingu. Jednak wszyscy się zgodzimy, że gdy sesja się zakończy, te wnętrza i tak wyglądają pięknie. Po drugie, projekt wnętrza. Solidny projekt to podstawa. Dobry projektant tworzy przestrzeń estetyczną i funkcjonalną, uwzględniając ergonomię, kolory i materiały oraz Twoje potrzeby z uwzględnieniem odpowiedniego designu. Po trzecie, wizja. Doświadczony projektant łączy wiedzę i estetykę. Wyczucie stylu i nieoczywiste rozwiązania mogą nadać wnętrzu wyjątkowy charakter i styl w oparciu o połączenie wizji projektanta i klienta. Czwarte. Nadzór nad pracami. Nadzór zapewnia zgodność wykonania z projektem. Bez kontroli mogą pojawić się błędy wykonawcze wpływające na efekt końcowy. Po piąte, ekipa wykonawcza. Precyzyjna realizacja jest kluczowa. Nawet świetny projekt straci na wartości przy złym wykonawstwie. Po szóste, materiały i detal. Jakość materiałów i wykończeń decyduje o finalnym efekcie. Oświetlenie, dekoracje, detale, w tym stolarskie, nadają wnętrzu oczekiwany efekt wow. W końcu, po siódme, to budżet i czas. O efekcie z magazynu wnętrzarskiego często decyduje właśnie budżet i czas. Magazyny pokazują wnętrza, które są dopracowane w każdym szczególe, a taki efekt wymaga odpowiedniego budżetu i czasu. Podsumowując, piękne wnętrze to wynik dobrego projektu, precyzyjnego wykonania i dbałości o detale oraz dobrze dobranych elementów wyposażenia wnętrza. Jeśli chcesz, aby Twoje wnętrze było podobne do tych, które widzimy w magazynach wnętrzarskich, napisz lub zadzwoń do nas. Projektujemy i realizujemy wnętrza premium od 2011 roku.